Siemaneczko, witam wszystkich na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam poradnik, jak w łatwy sposób możecie przenieść swoje filmy lub zdjęcia z komputera na Waszego iPhone'a. Pierwsze, co musicie zrobić, to pobrać sobie aplikację My Media, która oczywiście jest darmowa na App Store. Po zainstalowaniu aplikacji odpalamy nasz komputer i podłączamy do niego iPhone'a. Włączamy aplikację iTunes i klikamy kolejno na ikonę naszego iPhone'a, ikonę pod zakładką Narzędzia i udostępnianie plików. Jak widzicie, pokazały nam się wszystkie aplikacje na naszym iPhone'ie. My wybieramy My Media i do zakładki Dokumenty My Media przerzucamy wszystkie zdjęcia i filmy, które chcemy przenieść na naszego iPhone'a. Oczywiście nie zapomnijcie na początku zsynchronizować waszego iPhone'a z aplikacją iTunes. Wracamy do naszego iPhone'a i ponownie otwieramy aplikację My Media. Wchodzimy w zakładkę Images i tam powinny znajdować się wszystkie wasze zdjęcia oraz filmy, które wybraliście. Klikamy Edit, zaznaczamy wszystkie zdjęcia oraz filmy, które chcemy przenieść i dajemy Save to Photos. I to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wam się udało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić subika, łapki w górę. No i co? Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.